Szklankę ustawiamy na brzegu stołu i napełniamy prawie do pełna wodą. Za szklanką w odległości nieco mniejszej niż wysokość wody ustawiamy monetę. Gdy patrzymy od dołu z drugiej strony, poniżej krawędzi stołu, widzimy na powierzchni wody unoszącą się monetę. Rozproszone na monecie światło, padając na górną powierzchnię wody, ulega całkowitemu wewnętrznemu odbiciu i na powierzchni powstaje pozorny obraz monety.